Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy na dzielnicy u mnie w kantonie, dzielnica Nansha. Dzisiaj mamy Wigilię Chińskiego Nowego Roku, także trochę pusto, też wygodniej nagrywać. Co chciałem powiedzieć? No, Chiński Nowy Rok, rok koguta, koguta ognistego, czyli takiego podpalonego bardziej. Kogut charakteryzuje się tym, że jest stanowczy, asertywny, dokładny, dba o detale, ładnie się ubiera, także to będzie rok taki poukładany, konkretnych decyzji przeanalizowanych do ostatniego detalu, także takie osoby niezorganizowane, takie bardziej niechlujne będą miały w tym roku troszeczkę gorzej. No i jak mówię, kogut podpięty ogniem, czyli ta asertywność jeszcze będzie z taką agresywnością lekko połączona, także uważajmy, nie? Uważajmy na takich właśnie ludzi zdecydowanych, bo będą stawiali na swoim. Idziemy tutaj się teraz przejść troszeczkę po mojej dzielnicy. Pokażę wam. No jest, jak mówię, mało ludzi, bo jest święta, czyli ludzie siedzą w domach generalnie. No ale tutaj taki centralny centrum handlowe, centralne miejsce naszej dzielnicy. Zaraz tam wyjdziemy troszeczkę do przodu, no przed front, pewnie tam coś się dzieje. Oni dzisiaj nie świętują generalnie tutaj te całe centrum handlowe, bo zarabiać trzeba. Święta świętami, a pieniądz nie śmierdzi. Ten chiński kogut podobny troszeczkę do tych wycinanek naszych, tego koguta z toleranka. Jak zwracam uwagę, to ten nasz tradycyjny gdzieś na jajkach czy na wycinankach ludowych jest bardzo podobny. Podobnie tutaj też jest prezentowany. Także kto wie, może coś w tej naszej wspólnej tradycji, historii gdzieś tam, gdzieś kiedyś tysiące lat temu było wspólne. A teraz przeniosłem się już do centrum kantonu. Także pokręcimy się troszeczkę po mieście. Zobaczymy, jak tutaj te wyglądają przygotowania do obchodów, czy jakieś tam obchody. Z tego, co do mnie doszły też informacje, to z racji na smog i tak dalej, i tak dalej. W tym roku już w tych większych miastach te fajerwerki tak masowo są zbanowane. No ale pewnie jeszcze coś będzie. Może nie w centrum, no ale my akurat jesteśmy w centrum. Zobaczymy, idę dalej.
I wracając do roku Koguta, tutaj taki ekspozycja przed jednym z centrum handlowych. Idziemy dalej. Idziemy dalej, miasto robi wrażenie. Gdzie się nie spojrzymy, drapacze chmur i to w każdą stronę, w każdym kierunku. W ogóle nie wiem, wiecie, ci co oglądają vloga, polecam, Mocny Vlog, Szafa, pseudonim, wybiera się do nas, tutaj będzie 20, też zawitamy, pewnie i u niego na vlogu się takie filmy pojawią, także zapraszamy. Więcej szczegółów będziemy tam z czasem Wam mówić, pokazywać. Z tego co wiem, już dostał wizę, bilety ma kupione i 21 bodajże lutego ląduje na lotnisku tutaj w Kantonie, także też będzie ciekawie. Chyba nawet dobrze doszliśmy, bo myślę, że tutaj po drugiej stronie ulicy, gdzie jestem, coś się dzieje, będą jakieś obchody, także zaraz tam będziemy coś nagrywali. Fakt faktem, że jest wieczór, zobaczymy, jak się nasz Xiaomi Mi 5 sprawdzi w nagrywaniu nocnym.
Także żegnam Was, wszystkiego dobrego w roku koguta ognistego, dużo siana, pieniędzy, spełnienia marzeń, a szczególnie tych związanych z Azją. Jeżeli chcecie tutaj przyjechać, zapraszam.
来自广州中海一城的傅树平、高天浩先生，请听到广播后，迅速到广播室前，您的家人负担在这里等您。